W Bazie Zbożowej odbywają się warsztaty produkcji muzycznej w oparciu o domowy komputer. Prowadzi je Andrzej Rajski, muzyk, kompozytor i producent muzyczny.
Staram się pokazywać im techniki nagrywania instrumentów wybranych przez uczestników do nagrania. Staram się pokazać różnicę między brzmieniem mikrofonów, które jest bardzo ważne przy, przy pracy studyjnej, amatorskiej, jak też profesjonalnej. I staram się też pokazać, jak nie popełniać błędów przy tej pracy.
Uczestnicy korzystają z jednego z najpopularniejszych na świecie narzędzi do nagrywania, obecnego niemal w każdym studio nagraniowym. Warsztaty prowadzone są dla osób o różnym poziomie wiedzy, najczęściej jednak każdy ma własne oczekiwania.
Chciałbym się dowiedzieć, wiadomo, czegoś więcej, jeśli chodzi o barwę dźwięku, o mastering e, takich nagrań. E, no i wiadomo, chciałbym zacząć nagrywać swoje, swoje utworki z e, wokalem. Dlatego myślę, że, że też coś na temat nagrań mikrofonowych z wokalem mogę się tutaj dowiedzieć.
Chciałem poznać troszeczkę jeszcze dla mnie enigmatyczne zasady realizacji dźwięku i produkcji muzyki. Dlatego tu jestem. Zwłaszcza że ostatnimi czasy chciałbym się zająć tym na poważniejszej, na poważniejszą skalę.
Podczas warsztatów nagrywany jest wspólny utwór muzyczny.
Spróbujesz przypisać nuty.
Organizator, Fundacja Wici, ze względu na duże zainteresowanie, jakim cieszą się zajęcia, już planuje kolejne.